A, a można na chwilę matkę do telefonu, żeby usłyszeć, jaki ona ma ten głos szczekania? To jest ten mały piesek, czy ten stary pani?
Nie, to jest matka na razie, bo tak jak w ogłoszeniu było, dopiero pod koniec maja będzie się szczeniła.
A, a można na chwilę matkę do telefonu, żeby usłyszeć, jaki ona ma ten głos szczekania?
O, to teraz szczekała, teraz to już tak nie zaszczeka <laughs> na zawołanie.
A jakby pani forehanda tak strzeliła lekko w łepek, tak pyk, <laughs> wie pani?
Nie, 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 tak to nie zaszczeka na, nie zaszczeka na zawołanie.
Żeby sobie tak... Nie? A jakby pani, a jakby nagle pani udawała, że nie żyje, żeby ona zaszczekała?
No na pewno, to nic nie da.
Kurde, bo chciałem właśnie usłyszeć głos matki, żeby później wiedzieć, jakie dziecko będzie miało głos, nie?
Komas. Pięć złotych. Ja w sprawie rasowego kundla ma szczekać na listonosza.
O, no to tak nie da, nie.
A proszę powiedzieć, czy agresywna jest ta matka, czy taka bardziej miła?
Ona bardziej miła, bo przy dziecku.
Mm.
Wychowana, wychowana przy dziecku to taka miła, nie szczekacza jakaś nie wiadomo jaka.
A. A powie pani, pani jeszcze tak, czy na przykład taki piesek może się wychowywać w domu razem z wężem? Czy to jest, się gryzie?
Gryzie.
<laughs> Kurde, zorientowała się z tym wężem, przesadziłem, widzowie, czekajcie. Yy, to teraz muszę zrobić to, co zakładam.